W piątek, szóstego marca w kościele pod wezwaniem Świętej Rodziny oraz w Centrum Myśli Jana Pawła drugiego odbyły się uroczystości z okazji Narodowego Dnia Pamięci Żołnierzy Wyklętych. Rozpoczęto je od mszy świętej ku czci pomordowanych, w której uczestniczyli przedstawiciele lokalnych władz samorządowych z Kozienic i Radomia, parlamentarzyści, a także rycerze Kolumba, orkiestra Dęta O S P i mieszkańcy. Były też poczty sztandarowe Związku Kombatantów i Osób Represjonowanych z Kozienic i z Garbatki Letnisko, Światowego Związku Żołnierzy Armii Krajowej z Radomia i Pionek, N S Z Z Solidarność Ziemia Radomska, Komisji Solidarność Enea Wytwarzanie oraz delegacje Kozienickiego Stowarzyszenia Rekonstrukcji Historycznych i O S P ze Stanisławic. Mszę koncelebrował biskup Henryk Tomasik. Towarzyszyli mu proboszczowie obu kozienickich parafii oraz duchowni z parafii wchodzących w skład dekanatu kozienickiego. Biskup Tomasik w homilii nawiązał do słów Jana Pawła drugiego, który mówił o wielkim dziedzictwie, jakim jest Polska.
To wielkie dziedzictwo to także ofiara. Ofiara wielu naszych sióstr, sióstr i braci, którzy byli wierni do końca. Tragedią tej ofiary jest to, że ginęli z ręki brata. To najbardziej bolesne wymiary historii narodu, gdy wspomina się walkę bratobójczą. To nasza tragedia, że Polak podnosił rękę na Polaka.
Podczas mszy o poświęceniu żołnierzy w obronie ojczyzny mówił także ksiądz dziekan Władysław Sarwa. Kapłan podkreślił, że umiejętność refleksji nad trudną polską historią jest cechą ludzi światłych.
Żołnierze wyklęci zapewne byliby dumni, że idee patriotyczne są dziś w wolnej Polsce godnie reprezentowane, a ich walka nie była daremna. Historia po latach dała im zwycięstwo.
Odczytano też listy nadesłane przez sekretarza stanu w kancelarii prezydenta Olgierda Dziekońskiego oraz od posła Marka Suskiego. Kolejna część uroczystości odbyła się w Centrum Myśli Jana Pawła drugiego. Tu po przywitaniu wszystkich przez Mariana Śledzia i Jerzego Drągowskiego głos zabrał wicemarszałek Senatu Stanisław Karczewski, który podkreślał znaczenie tych obchodów. Wyraził też zadowolenie z faktu, że młodzi ludzie interesują się losami swoich przodków i historią tamtych czasów. Głos zabrał też Arkadiusz Kutkowski, przedstawiciel I P N. Mówił między innymi o realizmie powojennym, o sensie kontynuowania walki zbrojnej. Przypomniał też sylwetkę Kazimierza Moczarskiego, jednego z najsłynniejszych więźniów politycznych drugiej wojny światowej, oraz Władysława Molendy, znanego pod pseudonimem Grab. Gość mówił też o Franciszku Jaskulskim, Zagończyku, twórcy najlepiej zorganizowanej formacji podziemnej na terenie między innymi naszego powiatu.
Obecny na spotkaniu Tomasz Sommer, naczelny redaktor tygodnika Najwyższy Czas, zaprezentował zgromadzonym swoje książki o operacji polskiej N K W D. Mówił też o ludobójstwie Polaków w Związku Radzieckim w latach trzydziestych dwudziestego wieku. Przed zgromadzonymi wystąpił zespół Relaks pod kierunkiem Mirosławy Wójcickiej, który wykonał pieśni patriotyczne. Specjalny program zatytułowany Żołnierze Wyklęci, oparty na książce Do socjalizmu przez więzienie, przygotowała też młodzież z publicznego gimnazjum numer jeden.
Bytnarski Stanisław, szef i zastępca szefa Powiatowego Urzędu Bezpieczeństwa Publicznego w Kozienicach, tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt.
Spotkanie zakończono prezentacją filmu o wspomnianym już wcześniej Franciszku Jaskulskim Zagończyku. Organizatorami uroczystości byli Stowarzyszenie Pamięć i Przyszłość w Kozienicach, Światowy Związek Żołnierzy Armii Krajowej Koło Kozienice, Parafia Świętej Rodziny, Stowarzyszenie Lokalna Grupa Działania Puszcza Kozienicka oraz Tygodnik Oko.